Materiał powstał we współpracy z Black Monk Games, polskim wydawcą gry fabularnej Vaesen Mityczne Istoty. Siedzę na łące z kubkiem wypalanki w ręku i spisuję dziwne spotkanie. Mieszkańcy Torna uskarżali się na dziesiątkującą bydło chorobę, która to pojawiła się, gdy tylko wypuszczono je na wiosenny wypas. Zwierzęta pasą się na tej łące w pobliżu rzeki. Odkryłem przyczynę śmierci tych zwierząt. Rośnie tu obficie Cicutaria aquatica. Gdy zadałem sobie pytanie, jak to być może, że ta roślina tak mnogo się tu pojawiła, odpowiedziały mi dźwięki fletu. Na głazie pośrodku potoku przysiadł mężczyzna. Miał koźle oczy, a z czoła wyrastały mu dwa czarne rogi. Ledwo się zbliżyłem, a on rzucił się do wody. Jednak dźwięki fletu wciąż unosiły się w powietrzu. Na całym brzegu poczęły na wyprzódki wyrastać nowe pędy sikutarii. Woda to życie. Oczyszcza, uśmierza pragnienie, karmi ziemię i pozwala przeżyć. Nasi przodkowie bardzo dobrze o tym wiedzieli. Nie od parady najważniejsze historyczne siedliszcza budowane były w pobliżu rzek i jezior. Woda bywa jednak żywiołem równie kapryśnym co ogień. Prawda, pozwala przeżyć, bywa jednak niebezpieczna, wręcz zdradziecka, potrafi rzucać iluzje i odpłacać nieuwagę śmiercią. Nic więc dziwnego, że właśnie ta kapryśność często w różnych kręgach kulturowych przybierała postać magicznej istoty. Wszyscy słyszeliśmy o syrenach, rusałkach czy wodnikach. Ludy germańskie jednak upodobały sobie postać Nekkena. Ja jestem Refur, to jest kanał Narrator, ty natomiast
Zostań na chwilę i posłuchaj.
o tym, kto według folkloru nawiedzał potoki i strumienie przodków Niemców, Anglików i Skandynawów. Niks w języku niemieckim. Nikker albo Nekker w duńskim. Norwegowie nazywali go Nokken, Szwedzi Nekken, Islandczycy Nykur, Finowie Nekki, Estończycy zaś Nek, a w staroangielskim wołano na niego Nikor. W większości tych przypadków wspólny człon wskazuje na pochodzenie tego imienia od słów w języku protogermańskim nikwus albo nikwisfi, czyli myć lub wykąpać. Fuh, sporo tego, ale bierze się to właśnie z powszechności tej legendy. Nekken miał być istotą zamieszkującą strumienie. Był ściśle powiązany z wodnymi zbiornikami, bardzo rzadko je opuszczając. Zazwyczaj przedstawiano go jako mężczyznę, choć takie niemieckie nikse były kobietami, bardziej przypominającymi syreny. Nekken miał przesiadywać w okolicach potoków i wodospadów, grając na różnego rodzaju instrumentach muzycznych, ściągając w ten sposób swoje ofiary do wody. Historie jednak różnią się od siebie, dlatego też warto podkreślić, że tylko niektóre Nekkeny robiły to ze złej woli, niektóre po prostu lubiły grać. W końcu, jak to z folklorem bywa, co strumień to inny Nekken. Jednak obserwując te różne legendy, możemy wychwycić pewne podobieństwa, ale również rzeszę kontrastów. Podczas gdy bardziej współczesny obraz tego stwora przedstawia Nekkena gołego, być może przez konotację z angielskim słowem naked lub w podartych szczątkowych ubraniach, tak dawniej wierzono, że noszą się one jak elegancki chłop, Choć te ubrania zawsze pozostawały wilgotne. Podkreślić jednak należy, że Nekken jest duchem zmiennokształtnym, zdolnym przyjąć postać różnych zwierząt, jak i przedmiotów, co ułatwiać miało choćby zachęcenie dzieci w postaci pięknego łabędzia czy konia, przestraszenie młódki jako wąż, czy też skuszenie chciwego głupca, zmieniając się w skarb ukryty tuż pod taflą wody. Jak to ze stworzami z mitów i legend bywa, również Nekken bywał bardzo popędliwy w swoich uczuciach. Zachowały się choćby opowieści o tym, jak to niektóre z nich, zakochane w kimś z pobliskiej wioski, potrafiły opuścić swój dom na lata, by być blisko ukochanej osoby. Niestety, większość takich legend nie kończy się happy endem, ponieważ Nek nie jest w stanie walczyć ze swoją naturą. Oddalenie od wody wywoływało w nim głęboką depresję. Kolejnym często powtarzającym się z motywów jest wspomniane już zamiłowanie Nekkena do muzyki, a szczególnie do gry na skrzypcach, choć nie tylko, bo wspomina się również choćby o harfach. Podczas gdy w większości opowieści był to sposób, by zwabić do siebie ludzi, szczególnie młode damy i dzieci, a potem zaciągnąć je i utopić w głębinie, tak w niektórych z nich za odpowiednią rytualną cenę w postaci trzech kropli krwi, butelki wódki czy czarnego zwierzęcia, Nek pewnych śmiałków gotów był nauczyć grać tak pięknie jak on. Pewien podtyp Neka, zwany Fossegrim lub Stromkarl, mógł nauczyć chętną osobę grać tak pięknie, że, tutaj cytat, drzewa zaczynały tańczyć, a wodospady przystawały, by posłuchać muzyki. Innym dosyć popularnym elementem tej legendy miał być Nekken jako zły omen. Jego szaleńczy lament na rzece miał wieszczyć, że w tym miejscu ktoś utonie. A skoro o lamencie mowa, to warto też wspomnieć, że wraz z odnowioną fascynacją folklorem w okresie romantyzmu również legenda o Neku przeżyła nową młodość. Popularnym, powtarzającym się tematem w poematach była właśnie rozpacz Neka nad faktem, iż nie ma prawa czekać na zbawienie, gdyż nie jest istotą stworzoną przez Boga. W walce z takim Nekkenem, podobno oprócz dylematów moralnych i zdrowasiek, sposobem, by go powstrzymać, miało być poznanie i wykrzyczenie jego prawdziwego imienia, podczas gdy inni zalecają wrzucenie do wody czegoś stalowego, nim się do niej wejdzie. Brak podtopień ponoć gwarantowany. W ramach ciekawostki warto też wspomnieć, że szwedzka nazwa lilii wodnych wywodzi się właśnie od tego stworzenia. Nie zamierzam jej tutaj próbować nawet wymawiać, bo bym to pokaleczył, ale tłumaczy się to właśnie na jego róże. Wedle legendy o jeziorze Fagertarn żył tam swego czasu biedny rybak, który miał piękną córkę. Rybak nie radził sobie najlepiej, połów nigdy nie był obfity, a ryby zachowywały się, jakby go unikały. Nic więc dziwnego, że gdy pewnego dnia objawił mu się Nekken, ten od razu przystał na umowę, że w zamian za rękę jego córki ten sprawi, że będzie najlepszym rybakiem w okolicy.
Kiedy przyszły osiemnaste urodziny dziewczynki, ta została zaprowadzona nad brzeg wody przed oblicze swego oblubieńca, jednak na jego widok, na jej twarzy nie pojawił się uśmiech. Dziewczyna wyciągnęła nóż, który od razu wbiła w swoje serce, nie godząc się ze swoim losem. Krew, która pociekła do wody, na zawsze zabarwiła lilię na czerwono.
Co ciekawe, bardzo podobna legenda, choć z odrobinę zmienionymi płciami, pojawia się w baśniach braci Grimm. Jednak skoro już jesteśmy przy różnego rodzaju wariacjach, należy tu zaadresować pewien problem.
Mit o mieszkańcach meandrów rzek jest jednym z popularniejszych. Wszelkiego typu rusałki, syrenki i inne stanowią sobą dalekiego krewniaka mitu o Nekkenie. Trzeba jednak wspomnieć tutaj o pewnej dychotomii. Stosunkowo popularnym motywem w mitach i legendach jest łączenie żywiołu wody z koniem. To również pojawia się we wczesnych przypadkach opowieści o Nekkenie. Taki stwór dzięki swoim umiejętnościom zmiany kształtu miał stosunkowo często przybierać postać konia, zaś w toku ewolucji tej opowieści legenda o wodnym koniu sprowadzającym na manowce obrosła we własne detale, tworząc takie potwory jak Bacchest czy Kelpie, o których warto porozmawiać jest innym razem.
Co prawda zmierzamy do końca, jednak warto, żebyśmy przyjrzeli się również śladu, który Nek zostawił po sobie w popkulturze.
Nekken jest stosunkowo rzadkim zjawiskiem w kulturze popularnej, choć to się powoli zmienia. W popularności tego mitu zdecydowanie przoduje nad nim jego końskie kuzynostwo. Kelpie pojawia się choćby w sadze o Wiedźminie czy disneyowskim Frozen dwa. Nie znaczy to jednak, że Nek nie pojawia się w tworach kultury. W ciągu ostatnich lat obserwuje się, jak wkrada się on powoli do ludzkiej świadomości. Pojawia się choćby w książkach Lone Wolf Sama Halla czy Legend of Nix od Theophiliusa Monroe. Znajdziemy go również na okładce gry Northern Journey czy Unforgiving, A Northern Hymn, którego zapowiedź widzicie właśnie w tle. Warto też wspomnieć, że pojawia się w arcypopularnym Valheim, jednak w wersji dosyć luźno inspirowanej oryginałem, ponieważ tutaj jest on jedynie jaszczurkopodobnym utrapieniem.
Natomiast jeśli chcielibyście spróbować się z takim Nekkenem wziąć za rogi, to nie może się lepiej składać, ponieważ nakładem wydawnictwa Black Monk Games wydana została gra fabularna Vaesen, mityczne istoty.
Vaesen, mityczne istoty to gra fabularna osadzona w gotyckim świecie mitycznej północy, gdzie ludowe wierzenia i pradawne mity bywają straszną codziennością. Wejdźcie na ścieżkę pełną niebezpieczeństw oraz tajemnic, aby nieść pomoc ludziom nękanym przez stwory rodem z legend. Czy zdołacie odkryć, kto stoi za mrożącymi krew w żyłach wydarzeniami i uratujecie swoich pobratymców? W Vaesen zagracie jako widzący. Ludzie, którzy otrzymali dar, czy też przekleństwo dostrzegania Vaesen. Vaesen to istoty z ludowych wierzeń i opowieści, jakie babcia opowiadała wnukom przy ognisku, przestrzegając dzieci przed zapuszczaniem się w głąb lasu. Teraz, w dobie postępującej industrializacji, te same mityczne stworzenia opuściły swoje kryjówki, aby przypomnieć ludziom o swojej potędze. Przypomnieć, dlaczego należy się ich bać.
Serdecznie polecam ten system wszystkim tym, którzy lubują się w mitach i legendach. A jeśli lubujecie się w mitach i legendach, to z pewnością znacie jeszcze jakieś inne mity o wodnych stworkach. Pochwalcie się tą wiedzą w komentarzu. Napiszcie mi o waszej ulubionej legendzie o jakimś wodnym stworzeniu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!